Hej, hej! Znowu ja. Tym razem, jak już widzicie, będzie o byciu grubym, albo o wskazywaniu komuś, że jest gruby, albo insynuowaniu, albo w sumie nie wiem, jak to nazwać. Bo czy wy serio myślicie, że jeżeli ktoś ma lustro w domu i cały czas ubiera się w te same ubrania, to nie zauważył, że na przykład są one przyciasne, albo nie zauważył, że ma jedną dodatkową fałdkę na brzuchu, albo na udzie, albo nie wiem, na łydce, albo gdziekolwiek. Ej, serio? Naprawdę? No, hello, mamy oczy, widzimy. Nie musicie pisać ludziom, że są grubi, albo że przytyli. Oni to wiedzą, wiecie? I bez kitu takie rzucanie jakimiś epitetami w kogoś jest po prostu słabe. A dlaczego o tym mówię? Otóż tak naprawdę wielu z nas na pewno, chociaż zaraz się pewnie z 10 osób odezwie, że wcale nie, mi się to nigdy nie zdarzyło, ale wydaje mi się, że większości z nas zdarzyło się w którymś momencie życia po prostu trochę przytyć, trochę więcej niż kilogram lub dwa, albo nawet jeśli to były 2 albo 3 kilo, to po prostu było to bardziej widoczne. Zwłaszcza jest to widoczne chyba, tak mi się wydaje, poprawcie mnie, jeśli się mylę, u osób bardzo szczupłych. Ja do takich osób już dawno nie należę, bardzo dawno, więc tak naprawdę u mnie te 2 czy 3 kilogramy to ja różnicy nie widzę, znajomi też za bardzo nie. Dopiero różnicę zauważyłam po naprawdę kilku, kilku, kilku kilogramach. I powiem Wam, że u mnie na przykład różnica między jednym rozmiarem a drugim to było praktycznie 10 kilogramów, które zrzuciłam już jakiś czas temu, ale niestety sytuacja sprawiła, że znowu zaczęłam podjadać słodycze na poprawę humoru. Więc zauważyłam, że bardzo dużo osób ma ten sam problem, który mam ja, to znaczy w takich dosyć dziwnych czasach jest nam ciężko się zmotywować do ćwiczeń, albo do biegania, albo do trzymania diety, tudzież do unikania jakichś przekąsek i tak dalej. O alkoholu nie wspominając, bo nie oszukujmy się, to też są kalorie, a jeżeli do tego jeszcze na przykład do takiego kieliszka wineczka, dodajemy czekoladeczkę, taką maluteńką, no to tak trochę więcej tego wychodzi. Bo nigdy na tej małej czekoladce się nie kończy, przynajmniej u mnie, więc cóż mam powiedzieć. W każdym razie chciałam powiedzieć, że jeżeli naprawdę widzicie, że ktoś z osób, które oglądacie, tudzież przeglądacie ich zdjęcia, przytył, no to zachowajcie sobie to może dla siebie, no bo właściwie, ej, serio, myślicie, że ja nie zauważyłam? Myślicie, że co ja nic, możecie myśleć, że ja nic z tym nie robię, bo wiecie, jeżeli ktoś przytyje przez jakiś tam czas, przez jakiś czas tego nie widzi, bo to jest jak taka wanna, prawda? Dolewacie trochę, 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 no to nie widać, prawda? Dopiero jak jest powyżej pewnego poziomu, to o cholerka, jednak trzeba się ruszyć częściej i tak dalej. I w drugą stronę idzie tak samo. Ktoś może bardzo dużo nad tym pracować, a dopiero za 2-3 miesiące zobaczycie cokolwiek, o ile w ogóle zobaczycie, bo weźcie pod uwagę, że to, co widzicie w kamerze, to nie jest to samo, co jest w rzeczywistości.
I tak naprawdę dopóki ktoś się dobrze ze sobą czuje, to jest wszystko spoko, ale jeżeli ktoś walczy i próbuje i źle się ze sobą czuje, a wy jeszcze dowalicie mu szpilkę albo gwóźdź, no to sorry, ale no nie. I tak naprawdę znam bardzo dużo osób, które są w bardzo dużym rozmiarze i czują się świetnie, a przynajmniej sprawiają takie wrażenie, jakby czuli się świetnie w swoim ciele. I to też jest okej. Ja im nie prawię morałów, że ej, wiesz, mogłabyś schudnąć 5 kilo albo 10, bo uważam, że to jest sprawa tej osoby. Dlatego zawsze mnie fascynuje, jakim cudem w ogóle uzurpujemy sobie prawo do tego, żeby mówić ludziom, jak mają wyglądać, jak mają jeść, jak mają, nie wiem, żyć, gdzie pracować, jak pracować i tak dalej, jeżeli tak naprawdę nic nas z nimi nie łączy. A swoją drogą zastanawiałam się jakiś czas temu, czy u facetów też to tak wygląda. Bo nie wiem, czy zauważyłyście właściwie, bo to chyba kobiety tak mają, że gdy kobieta przytyje, to jest to dla niej, jeżeli nie jest bardzo szczupła, to jest to dla niej jakiś tam minus. Jeżeli schudnie, a nie jest najszczuplejsza, no to raczej jest to komplement, tak? Na zasadzie, ojej, jak ty schudłaś, aż cię z twarzy wciągnęło, albo ojej, jakie ty masz wcięcie w talii nagle. No fajnie, to znaczy, że schudłam, czyli git. I teraz możemy na to zareagować dwojako. Albo stwierdzimy, że o super, zauważyła, bo schudłam, ale ekstra, bo to robiłam. Albo ej, nie, właściwie to ja nie schudłam, ja cały czas tak samo wyglądam, tyle samo ważę, czyli co, czyli źle wyglądałam ostatnio. No i teraz tak naprawdę zastanawiam się, czy to nie jest tak, że to nie tylko nasza, jako danej osoby, która schudła lub przytyła, jakby podejście, opinia jest ważna, ale też to, w jaki sposób i czy w ogóle ktoś będzie nam o tym mówił, bo w przypadku, kiedy na przykład przytyjemy 5 kilo, no to okej, jeszcze jakoś da się to ogarnąć, ale rzadko się zdarza, żeby ktoś powiedział ci na zasadzie, znaczy przynajmniej mnie się jeszcze nie zdarzyło, żeby ktoś do mnie podszedł i powiedział, wiesz, chyba troszkę przytyłaś, może to jest niebezpieczne dla twojego zdrowia. Nie, zazwyczaj to wyglądało tak, przynajmniej w moim przypadku i w przypadku osób, z którymi rozmawiałam, że to jest na zasadzie, ej, weź się ogarnij, jesteś gruba, za dużo żresz, albo ej, chyba się nie mieścisz w spodnie, bo ci, nie wiem, opinają się na pupie. Nie wiem, czy u facetów też to tak działa właściwie. Może oni też sobie gadają, ej, słuchaj, przytyłeś, byku, nara i tyle, a ten drugi sobie przytyłem to przytyłem. Czy też może też do siebie to biorą, albo mówią to w tak obsceniczny sposób, bo u kobiet wygląda to często tak, że po prostu jest to tak chamski komunikat, że tak naprawdę nie ma w tym ani krzty takiej, nie wiem, takiego wsparcia. Przynajmniej ja mam takie doświadczenia, żeby nie było. Zresztą już któryś raz mówię na tym kanale, że jeżeli ja coś mówię, to jest to, co ja myślę, ja czuję i czego ja doświadczyłam, więc jeżeli wy macie inne doświadczenie, to bardzo chętnie poczytam, w komentarzach możecie dać mi znać, bo naprawdę zaczynam się zastanawiać, o co tutaj chodzi, ponieważ już w którymś tekście albo filmie było wspomniane właśnie o tym, że ktoś komuś wytyka nawet te 2 czy 3 kilogramy na plusie i zastanawia mnie to po prostu, skąd to się ludziom bierze, bo to nie jest tylko takie, wiecie, stwierdzenie, tylko bardzo często stoi za tym masa epitetów i tak naprawdę nic to nie wnosi, no bo ej, sorry, mam lustro.
Więc jeśli przytyłam, mam lustro, dzięki. Dzięki za troskę, ale wiem, jak wyglądam i jeżeli coś z tym robię, to robię, a jak nie, to to nie jest twój biznes. W sumie tak mogłabym to podsumować. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy też się z czymś takim spotkałyście? Spotkaliście, bo może faceci też tak mają, tylko ja sobie siedzę w mojej bańce babskiej i uważam, że wszystkie takie chamskie komentarze są rzucane przez kobiety. A póki co, dzięki bardzo, do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, żeby udostępniać, jeśli Wam się podoba film, no i żeby kliknąć łapkę w górę albo łapkę w dół i subskrybuj, bo zbieram nas do kupy, żeby zrobić Q&A. Wygadałam się. Dobra, to już lecę. Pa!